Go. Panie Robercie. Prosimy.
Robert!
A, bo się, no tak, bo, bo się
Prosimy.
Robert!
Weź mi nagraj, nie będę pisywać. Po moim nagraj.
Daj.
Zawołaj Antkę, to ja mu dam, bo tutaj będzie.
Nie.
Antek, chodź tutaj.
Skubany tam pójdzie. Spierdoli.
O, jeszcze jak nam nie da to.
Nie da.
Panie Robercie, można tu też? Panie Robercie!
O, zobacz tam.
Ja będę
Nie wiem, czy tak wygląda.
Dobra, tu pan stoi.
Ja tu z boku nagram. Może będzie widać.
Agent.
Michał, daj. Michał, tylko włącz od razu, daj. No nie zdąży teraz, Michał.
Tego nie...
Robercie!
Dobra, już.
Chłopaki, Antek, daj mi tu.
No tu jak dziecko będzie podpisywał.
Antek!
Wyjmij telefon do góry.
Powodzenia, powodzenia.
Panie Robercie, można zdjęcie?
Na tym?
Panie Robercie. Nie widać cię.
Nie.
Wiesz co, a odwróć się tam i z tej strony. O, zobacz, o, widzisz teraz.
Można zdjęcie, proszę pana?
Dlaczego tak wysoko robisz?
Można zdjęcie?
Te selfie, co?
Można zdjęcie?
Możemy tu na górze, na tym?
Panie Robercie, można zdjęcie?
Dziękuję.
Można zdjęcie? Można zdjęcie? Można, proszę. Ja też mogę zdjęcie.
O.
Można, panie Robercie?
To mój syn. To. O, dziękujemy.
Panie Robercie, można tutaj? Ja to mam zdjęcie i auto.
A ja mogę prosić zdjęcie, panie Robercie?
Panie Robercie, wczorajszy dzień w Nowym Jorku dla pana wielki moment chyba dla Polski też, prawda?
Można zdjęcie jeszcze prosić?
Brawo za hat-tricka. Rewelacja. Brawo.
Proszę.
Panie Robercie.
Dziękuję.
Panie Robercie, możemy?
Jest Antoś.
Można jeszcze jedno zdjęcie zrobić?
Panie Robercie.
Antoś, gdzie masz?
Panie Robercie, można z dedykacją?
Dziękujemy. A tobie podpisał? Antoś?
Antoś jest? Masz? Podpisał?
Może pan nie napierać? Panie Robercie. Osób boli. Od ósmej rano.
S. E.
Panie Robercie.
Jesus.
Ale pan jest najlepszy napastnik wszechczasów. No tak, tak, tak.
Nie, coś ci... Spojrzysz tutaj, Robert, na sekundę. Dzięki.
Panie Robercie!
Proszę pana, mogę zdjęcie?
Panie Robercie, dziękuję.
Proszę pana, mogę zdjęcie? Błagam. Zdjęcie. Proszę pana. Oj, nie dam rady. Nie dam rady. Mogę zdjęcie? Panie Robercie.
Panie Robercie.
Dziękuję.
Można zdjęcie?
Oj. Robert Lewandowski.
Dziękuję.
Najlepszy napastnik.
Za dużo wszyscy. Za dużo wszyscy chcą do pana Roberta.
Jaki pan jest super.
Panie Robercie, proszę.
Lewy, jeszcze czapkę.
Na tym można. Dziękuję serdecznie.
Panie Ro... Dziękuję panu bardzo. Robert Lewandowski!
Dostałeś autograf?
Tak, no udało się.
Załatwić na kolejnej?
Tylko że już słabo pisał tyle.
Chcesz na kolejnej czy nie?
Dziękujemy! Tylko wygrana!